Cześć dziewczyny!
Cześć!
Witajcie prosto z Hiszpanii. Tak sobie zamarzyłyśmy, żeby ta premiera letniej kolekcji obuwia Suzy we współpracy z Marcoshoes właśnie odbyła się tutaj i jest. Marzenia się spełniają. I ja jestem przeszczęśliwa, że udało się znaleźć przestrzeń także właśnie na letnią moją kolekcję. Bardzo mnie to cieszy. Są tutaj wzory, które wspólnie zaprojektowaliśmy. Jestem no, podekscytowana i już Wam pokazuję. Od razu przechodzę do rzeczy. Oczywiście wszystko jest w moich kolorach, oczywiście wszystko jest po to, żeby łączyło nam się w całość, więc te dziewczyny, które na przykład zakupiły beżowe torebki, to będą zadowolone bardzo z tych klapeczek. Dlaczego? Ponieważ to jest nasz pierwszy wzór, takie oto klapeczki, które świetnie będą współgrały z torebką, jeśli taką ową macie, bo robię to tak, dziewczyny, żeby wszystko Wam łatwo szło. To są klapeczki bardzo wygodne, bardzo ładne, w kolorze beżowym i to są klapeczki także, które mamy w kolorze czarnym. I dziewczyny, o co chodziło z tymi klapeczkami? Ja już Wam mówię. Chciałam zaprojektować takie klapki, które będą pasowały także na dziewczyny w większych rozmiarach, żeby ta stopa się nie męczyła, ale jednak żeby tego lata troszkę obcasika było. I taki wzór obcasa na grubszym klocku będzie właśnie pasować też na dziewczyny w większych rozmiarach. To jest taki klapek, który możemy założyć, jak idziemy sobie na basen i mamy przejść na przykład do baru, tak? Coś na siebie narzucamy i taki klapek, no i idziemy, jesteśmy damusie, tak? Ta, taki był zamysł. Zamysł był taki, żeby to były też takie klapki, które będą pasować zarówno do sukienek, jak i do, jak i do spodni, jak i do spódnic. Także to są takie klapki uniwersalne. I to nie jest klapek na jeden sezon, bo kształt jest bardzo taki klasyczny. To jest klapek na wiele sezonów i właśnie najfajniejsze jest w nim to, że w kolorze jest naszych torebek bardzo, bardzo zbliżony, więc będzie Wam się świetnie nosić. Które z Was mają baleriny Bilbao, to jest właśnie ten kolor. Piękny, ciepły, w kierunku neutralnego beż. Także bardzo ładne. Nie chcę nic mówić, pasowałby nawet do sukienki Karoli, którą ma dzisiaj zebrę na <laughs> sobie, ale naprawdę są fajne, wygodne klapencje, tak? Chciałam, żeby były i są z myślą właśnie też o większych rozmiarach, z myślą też o starszych tutaj moich widzkach. Co, Karola, uśmiechasz się?
No, że jestem ich fanką wielką.
I że Karola jest ich wielką fanką, tak? Takie klapki, które, no, w których będziecie wyglądały bezpiecznie, ale jednak trochę kobiecości też one wnoszą. Także mamy je w kolorze czarnym, mamy je w kolorze beżowym. Czarne też świetnie będą pasować pod czarną naszą torebkę z wiosennej kolekcji, także są. Dobra, idziemy dalej. Teraz Wam pokazuję, nie wiem od czego zacząć.
Drugie klapki.
Drugie klapki T, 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 A, T. Słuchajcie, to są takie klapki, które z kolei będą pasowały. Która z Was ma pasek karmelowy To one będą pasowały idealnie pod pasek karmelowy. To są takie plecione e, klapeczki. Powiem tak, jakby jaki jest zamysł. To jest alternatywa dla słynnych takich i bardzo drogich e, klapek z firmy na literę H. E, Musimy mieć e, jakąś alternatywę, a ponieważ mm, ja bardzo lubię karmelowe dodatki, same o tym wiecie, to te klapki właśnie z paskiem świetnie się spiszą razem, jeśli macie karmelowy pasek, będą pasować idealnie. I to też są takie plecione, słuchajcie, klapeczki, które będą pasować wiele sezonów. Zwykłe, proste, piękne. Takie klapki mm, zostały też w Warszawie w kolorze czarnym, także informuję, że też będą takie czarne. Dobrze, a ponieważ jesteśmy teraz w Hiszpanii, chciałabym pokazać Wam też produkt hiszpański, bo nie ma w Polsce komponentów wszystkich, żebyśmy stworzyli espadryle. Więc mamy tutaj, od razu się przyznajemy, hiszpańskie espadryle, ale słuchajcie, też uszyte jakby pod nas, wykonane pod nas w dwóch kolorach, w jasnym beżu i w takim troszeczkę ciemniejszym kawa z mlekiem. Takie espadryle no, też posłużą latami, bo są takie uniwersalne. Jeśli gustujecie w butach zabudowanych, to takie buty będą jakby Wam służyły. Buty zdecydowanie na lato, buty no fajne, dodające też stylizacji jakiegoś takiego wakacyjnego vibe'u, wakacyjnych wibracji. Także mamy je w dwóch kolorach i od razu mówimy, że to jest hiszpańska produkcja, ale jakby nasze pomysły tutaj są ukryte w tych butach, nasze kolory. Dobrze, idziemy dalej. W kolekcji znalazły się też mule. Bardzo chciałam coś takiego, bo wiem, że część dziewczyn lubi zabudowane buty, więc bardzo chciałam też takie eleganckie mule. Ja bardzo lubię to zdobienie. I no, to są takie klapki też do latania, mule klapki do latania, które też są w takim neutralnym kolorze i ten kolor też posłuży Wam długimi, długimi latami, bo to jest kolor taki ponadczasowy. Dobrze byłoby te spryskać takim, wiecie, przeciwdeszczowym, no wiecie, tym takim sprayem na zamrz, żeby się tutaj nic nie nam, żeby dłużej nam posłużyły. No ale są też takie właśnie w bardzo neutralnym, pięknym kolorze. Podobają mi się, to jest też taki mój styl. Cieszę się, że też trafiły do mojej kolekcji. Tutaj, dziewczyny, było troszkę zamieszania, ponieważ musieliśmy się mocno postarać z Marcoshoes, żeby one nie wyglądały jak kajaki, ponieważ ja mam rozmiar czterdzieści jeden, tak? Więc tutaj Marcoshoes dokładnie mi pozmieniało, bo to było kilka do tego podejść, żeby właśnie te odległości były idealne i żeby ukryć tą wielką moją stopę czterdzieści jeden i żeby to na nodze wyglądało bardzo zgrabnie. I mogę Was zapewnić, że przez te proporcje wygląda bardzo zgrabnie. Także mamy w, w letniej kolekcji mule.
Tak, i no, mamy też szpilki, sandałki, coś takiego, no to już wiecie, obcas, tak? Więc na wyjątkowe okazje, ale taki wakacyjny obcas znowu w takim neutralnym kolorze. Bardzo, bardzo się też z nimi polubiłam. Ja coś podobnego miałam, ale miałam coś niewygodnego i dlatego poprosiłam Marco, żeby stworzyli dla mnie coś podobnego, bo to są klasyczne, słuchajcie, sandałki na jeden pasek tutaj zapinane wokół kostki, ale żeby były wygodniejsze niż moje poprzednie i rzeczywiście te są. Natomiast dziewczyny, no to jest obcas, tak? To już nie będzie tak do latania, to jest sandał, to jest obcas, więc to już nie będzie tak do latania jak but na płaskiej podeszwie, czy nawet taki na klocku. Natomiast bardzo ładnie i kobieco wyglądają i na kolację na przykład, jak idziecie z ukochanym, bardzo ładnie na jakąś wakacyjną randkę, też się świetnie spiszą. No i oczywiście Marco Suzy, tutaj mamy logo, z czego ja jestem bardzo, bardzo dumna. Mamy to. Także takie mm, sandałki też są w kolekcji. Okej, no dobrze. No i to jest na ten moment wszystko. Bardzo bazowe kolory, bardzo neutralne kolory, żeby posłużyły długimi, długimi latami. No i ja jestem z nich bardzo dumna i cieszę się ogromnie, że mam tę letnią kolekcję. I teraz, kochani, oczywiście zostawiam Wam kod rabatowy. Korzystajcie z niego, warto. Będzie mi bardzo miło, jeśli też zostawicie miłe słowo w komentarzu. Dziękuję serdecznie za dziś. Dziękuję, że jesteście ze mną, że mi ufacie, że tak pięknie sprzedała się wiosenna kolekcja i widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!
Pa!